Chłopie, ostatni taki numer, bo to jest normalnie żółta kartka za takie wejście i bez żadnego ale.
Dżalamidze, pięknie to zrobił Gruzin. Nika Dżalamidze!
Nowak i rzut karny musi być.
Nad poprzeczką Michał Żyro.
Ależ okazja Diaz! 1-0!
Biton kontra Isajlowicz. Biton! 1-0 dla Wisły.
Bruno! Jest gol!
Poprzeczka ratuje Kotorowskiego.
Ljuboja 1-0 dla Legii. Daniel Ljuboja.
No i gramy dalej, uważa arbiter. Jest zamieszanie w polu karnym, Berdić!
Trzeba przyznać, że Ariel ma to uderzenie. Teraz tutaj faktycznie niewiele się pomylił.
Ila! No i co? Niewiele zabrakło.
Sprytne uderzenie. Gol! Tomasz Frankowski, proszę Państwa, to się nazywa łowca bramek.
Okachi w polu karnym, Okachi! Tuż nad poprzeczką.
Tomasz Włoko! Tuż obok bramki.
Benson gol! Wydawało się, że przesadził.
Świetny strzał, gol na 2-1. Miroslav Radović.
Świetna piłka Stilica!
Ale akcja Lecha Poznań.
I to jest kolejny rzut karny. Broni Isajlowicz. I broni Mielcarz. Instynktownie strzał Kołodzieja.
Szansa dla Legii, Ivica Vrdoljak. Skorupski na słupek.
Będzie 2-0, Rudniew!
Artiom!
Rudniew!
Uwaga, Garguła!
Baran! Ponad bramką.
Jest Wiśniakowski! 1-1!
Ljuboja! Ljuboja! 3-1.
Świetnie! 3-0!
I Rudniew!
Nie.
Tak! 3-0!